Jest już 5 grudnia, a my nadal nie mamy choinki, a w naszym mieszkaniu dalej królują halloweenowe dekoracje, tak więc dzisiaj <laughs> wreszcie wybraliśmy się po naszego iglaka. W tym roku postawiliśmy na żywe drzewko i w sumie chcieliśmy je dość małe, natomiast kiedy już tam byliśmy, zmieniliśmy zdanie i nasza choinka będzie miała 2,5 metra. No i skoro drzewko już było, pojechaliśmy do Home Bargains po bombki i tym podobne, ale słuchajcie, jakie zdziwko, wszystko było absolutnie wykupione. Nie chcieliśmy wychodzić z niczym, więc wzięliśmy parę rzeczy do domu. Pierwszy do koszyka wpadł zielony domek z opcją lampki, następnie szary renifer, który będzie stał przy telewizorze. Tą świeczkę wzięłam do łazienki i uwaga, gwóźdź programu, renifer numer 2 i on będzie stał u nas w sypialni. Kiedy już szliśmy do kas, Patryk wypatrzył jeszcze ozdoby do ogrodu i wzięliśmy dwie. Wzięliśmy projektor z przepięknymi płatkami śniegu oraz takie świecące lizaki, które wbija się w ziemię. Za to wszystko zapłaciliśmy 80 funtów, ale szczerze czuję mega niedosyt, więc w przyszłym tygodniu pojedziemy na pewno na kolejne zakupy.